Cześć, że dzisiaj będzie dzień na pomarańczowo. No jesteśmy przebrani na pomarańczowo. Oczywiście jesteśmy z widzami. No bo jak inaczej? Oni ciągle chcą te kolory. No to dzisiaj już powiedziałam, już jutro nie będzie koloru. A wy się dowiecie, co będzie jutro. No, jutro się dowiecie. No i teraz pójdziemy sobie zrobić dom. Pojedziemy. Ej, jest takie fajne pomarańczowe autko. Takie. Ja nim pokieruję, a wy wsiadajcie. Można do tyłu. Siadać! Okej, siedli. I jedziemy zrobić dom. Jak zwykle pewnie będzie imprezka. Robimy dom. A, ja trzymam balona, nie mogę. Serio, nie mogę. Dobra, jest jakiś pomarańczowy dom, bo ja nie wiem. Fajnie się farbuje. O, ten jest pomarańczowy. Nie, ten jest żółty, dobra. No to ten się fajnie farbuje. Od razu wam powiem, że ten się bardzo fajnie farbuje. Auto możemy sobie usunąć. I teraz właśnie, musimy go przefarbować. Jest już pomarańczowy. No i co teraz będziemy robić? Pewnie imprezkę. I właśnie pokażę wam górę, bo ta góra jest po prostu piękna. Patrzcie, jak to jest pięknie. Wow. Dobra, be happy. Chcą be happy.
Be happy, be happy, be happy, be happy.
Jak zwykle chcą be happy.
Yeah!
Co tam piszą na tych tabliczkach?
Fun day,
Kinga najlepsza, wy też najlepsi.
day, happy
Też najlepsi, wszystkich pozdrawiam oczywiście.
Happy day, fun day, happy
No bo jak inaczej.
Happy day, fun day.
Trochę sobie przyciszę.
Want to sing.
Żebyście mnie dobrze słyszeli.
Jak zwykle imprezka. Ale fajnie to wygląda. Ej, pójdziemy sobie tutaj może. Poczęstunek wam dam na tą imprezkę na fioletowo. Oby, znaczy, jaką fioletową? Nie fioletową. Była już fioletowa. Na pomarańczową. Pomyliło mi się. Dobra, mamy, to jest pomarańczowe. Trochę przygłośnię. Macie. Proszę bardzo wszyscy. Nie, ja już dałam, dobra. Masz. Dobra. Irenka, masz. Najlepiej, żeby się podpisali. Podpiszcie się. Nie, no nie da się. Patrzcie, nawet klawiaturę do pisania mam pomarańczową. Specjalnie zrobiłam, żeby była pomarańczowa. Ej, a ja mogę? Nie, nie mogę, szkoda. Bym gadała. Ej, właśnie, ozdobimy tu coś na pomarańczowo. Są na pewno jakieś ozdoby pomarańczowe, więc ozdóbmy sobie. Na pewno dymki będą. A nie wiem. O. Dobra, ej, pomarańczowy, pomarańczowy. Nie, ten nie. Okej, będzie? I też. I można sobie grać. Tylko pomarańczowy może być. Żadny inny kolor. Dymek jest jakiś pomarańczowy, czy nie? A czemu ja nie mogę tego dać? Nie wiem. Pizza jest trochę A, dobra, zrobił się dymek, zrobił się dymek. Jest! A nie, to jest pomarańczowy? Nie, to nie jest pomarańczowy. Ale może być też na przykład jakiś czerwony. Ten jaki będzie? No to ten, dobra. I pizzę. A nie, już nie mogę dać. No to wiecie co, to usunę i damy pizzę.
Nie, pomarańczowe, czyli pizza, pizza. Pizza, o, marchewkę tu dała. Super, a fajerwerki są jakieś? Nie, prop limit, dobra. Piłka, ej, oni tu słupki poustawiali. Dzień na pomarańczoko? Polecam najbardziej kanał Kingusi, dobra. Kanał Kingusia Games. Jest tylko Kiniusia Games. Znaczy pewnie się znajdzie jakąś Kingusię, ale ja jestem Kiniusia. Aha, i już chciałam wam powiedzieć, tak szybko lecąc tę subskrypcję, że już jest 340 chyba 3 suby. Ej, to jest białe, to ma być pomarańczowe. Kto to tu dał? Kinia jest najlepsza. Aha, i właśnie, ci, co nie są jeszcze na grupie mojej, to niech dołączą, a jak ktoś mnie nie ma w znajomych, to niech też dołączy. Ja tam sprawdzam na tą grupę, to niech dołączy, ja go dodam. Ale tak jak napiszecie nick w komentarzu, no to też dodam. I jest nowa seria, możecie sobie zrobić ze mną na Brookhaven selfie. Możecie zarezerwować i sobie zrobić selfie ze mną. Co? Jakiego domku? No dobra, pójdziemy za nią. Chyba do domku. Co ona tam pisała? Okej, okej. Dobra, wszystko w porządku. Ej, oni tu jakieś pochodnie dali. Pochodnie tu dali. No dobra, co tam piszą? Ej, halo. Chcę zobaczyć, co tu piszą. Kinia jest najlepsza? Polecam najbardziej kanał Kingusi. Kinga. Kinga najlepsza. Wy też najlepsi. O, ja też sobie wezmę tabliczkę. Słuchajcie, i wiecie co? Wy chyba wiecie, co tam napiszę. Wiecie chyba, co tam napiszę.
To sing. Bingy, bingy, bangy, boo. Bingy, bingy, bangy, Bingy, bangy, boo.
Widzowie najlepsi.
Bingy, bingy, ba, ba, boo. Happy day, happy day. Bingy, bingy, bangy, boo. Happy day, happy day. Make me want to sing. Happy day,
Też wystąpiłam w tabliczce.
Happy day, happy day. Make me want to sing. Yeah.
O, i oczywiście dorobię serduszko, ale musi być pomarańczowe. Pomarańczowe serduszko.
Make me want to sing.
Okej.
Day, happy day. Bingy, bingy, bangy, boo. Happy day, happy day. Make me
Ej, mam pomysł. Chodźcie za mną.
to sing. Yeah.
Chodźcie za mną. Chodźcie, chodźcie. A nie, to nie tu się idzie, dobra. Nie, to musimy pojechać. To pojedziemy. Wsiadać! Wsiadać, wsiadać. Malinka, wsiadaj. Domyślcie się, gdzie idziemy. Czekajcie, żeby było głośno.
Be happy, be happy, Happy, be happy, yeah.
Chodźcie!
Happy day,
I oczywiście subskrybujcie, widzowie, cokolwiek by się nie stało.
Happy day,
Halo, nie mogę napisać.
Happy day, fun day.
Nie, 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 to było przez przypadek.
Happy day, fun day.
Polecam bardzo kanał Kini. Kinia jest najlepsza. Ej, ja też chcę coś napisać, ja nie mogę napisać. A może one piszą? O, o, o. Widzowie najlepsi.
Be happy, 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 be happy. Happy day,
I jeszcze piszemy.
Day, fun day, happy day, fun day.
Subskrybuj. Kinga jest najlepsza na całym świecie. Polecam kanał Kingi. Dziękuję. Myślę, że z tego odcinka to było na tyle. Pa, pa, widzowie.